Hejlisku. Książka, której fragment za moment usłyszysz, powstała w ramach konkursu. Piórko, nagroda biedronki za książkę dla dzieci. Brereb, tekst Sonia Miniewicz, ilustracje Sylwia Pizzati. Rozdział pierwszy Byłam żabą. Od kiedy pamiętam miałam zgrabną żabią sylwetkę, wielkie, złociste oczy i cztery mocne łapki, na których przemierzałam staw skacząc po liściach lilii wodnych. Mieszkałam na bagnach, gdzie wysokie, sięgające chmur drzewa dawały cień, woda była rozkosznie bura, a przybrzeżny mech zachęcająco miękki. Rankami na śniadanie jadłam komary. Natomiast wieczory spędzałam na długich dyskusjach z ludzkiem, podczas których wymienialiśmy uwagi na bardzo ważne tematy, takie jak stan trzcin, uroda grążeli czy hałas, jaki wydają krążące nad naszymi głowami ważki. Jako młoda i naiwna żaba, sądziłam, że taka sielanka będzie trwała wiecznie. Jakże się myliłam! To było jedno z tych słonecznych popołudni, podczas których nic się nie dzieje a wszystkie mądre żaby umilają sobie czas przesiadywaniem na liściach. Lucek spał na unoszącym się tuż obok kawałku kory, a mnie pochłaniały rozważania, jakby tu sprytnie i znienacka zepchnąć go do wody. I wtedy pojawił się on. Był gigantyczny, błyszczący i głośno sapał przy każdym ruchu. Szedł w naszą stronę, miażdżąc buciorami kilka żabich kryjówek. Obudziłam ludzka, który niechętnie podniósł łebek. Na widok niebezpieczeństwa natychmiast się ocknął i naprężył mięśnie gotów do walki z intruzem. Przybysz tymczasem czaił się przez kilka chwil, rozglądając się na boki i skoczył. Lucek z pluskiem wpadł do wody, a ja poczułam, że ziemia, czy też gwoli ścisłości wyjątkowo wygodny liść. Ucieka mi spod łapek. Olbrzym ucapił mnie jedną ze swoich ogromnych dłoni i skierował w stronę przerażającej paszczęki. To koniec, pomyślałam. Zaraz mnie pożre. Zamiast tego dziwny osobnik wydał usta i cmoknął mnie w okolice oka. Szast prast! Jednego dnia jesteś niewadzącą nikomu zieloniutką żabą, a drugiego starasz się złapać równowagę, stojąc na dwóch długich nogach, odziana w bardzo niewygodną zieloną suknię. Tak samo jak w tych strasznych historiach opowiadanych ku przestrodze małym kijankom na dobranoc, o złym księciu, który pocałunkiem zmienia piękną żabę w człowieka. Książę, bo jak się domyślacie, to właśnie on stał teraz naprzeciwko mnie, aż westchnął z zadowolenia. Nie wydawał mi się już ani taki wielki, ani straszny. Zaiste, wydukał. Jak zwaćcie pani, co blask roztaczasz wokół siebie jak te pierwsze promyki słońca liżące z traw? Nie zrozumiałam. Zauważył moje zmieszanie, chrząknął, głośno przełknął ślinę i spróbował po raz kolejny. Nie na darmo jego ojciec spędził długie godziny ucząc syna, jak się rozmawia z damami. Jakież to miano bogowie ci nadali cna dziewojo, chorza jak sarna leśna, przemykająca po puszcz gęstwinie. Nie zrozumiałam, chrząknął po raz kolejny i pobladł. Imię wydusił wreszcie, jakby zdobywał się na jakiś bohaterski czyn. Patrzyłam na niego oszołomiona. Brerep! zarechotałam cichutko, wypowiadając pierwsze słowo, które przyszło mi na myśl. A zalisz? Zaczął książę i urwał widząc moją minę. Był wyraźnie zdziwiony, ale mężnie uznał, że nie pozwoli już więcej, aby coś zbiło go z pantałyku. – Piękna pani Brereb, witaj znowu wśród ludzi. Zechcesz podać mi swą śnieżnobiałą dłoń, bym mógł cię poprowadzić do mego zamku, gdzie rychło weselisko nam się szykować będzie? Choć mówił bardzo szybko, miałam wrażenie, że wszystko dociera do mnie w zwolnionym tempie. Każde słowo po kolei rozumiałam, ale sensu całości za nic odkryć nie mogłam. Człowiek, zamek, ślub? Zamknęłam oczy i na wszelki wypadek policzyłam do dziesięciu much tam i z powrotem. Nie pomogło, bo kiedy uniosłam powieki, książę wciąż stał naprzeciwko mnie, a twarz wykrzywiał mu coraz szerszy uśmiech. O tak, teraz już dobrze wiedziałam, z kim mam do czynienia. Od czasu do czasu na naszych bagnach pojawiali się członkowie tej bandy w koronach, znajdujący dziwną przyjemność w całowaniu żab. Pójdźmy, wyjaśnił książę, tym razem z więźle. Najwyraźniej szybko się uczył. Nie miałam najmniejszej ochoty nigdzie z nim iść, ale pomyślałam, że to jedyna okazja, by się dowiedzieć, o co tu do stu bocianów chodzi. Zrobiłam krok, chwiejąc się na wysokich obcasach, które jakimś cudem jeszcze nie spadły mi ze stóp. Książę pospieszył z pomocą i wsparta na jego ramieniu, ruszyłam w najdziwniejszą podróż życia. Gdzie idziesz? Wracaj tu natychmiast. Usłyszałam na odchodne głośny lechot. Odwróciłam się i zobaczyłam, jak Lucek podskakuje gniewnie w zaroślach, nadymając się ze złości. Mrugnęłam porozumiewawczo i dałam mu dyskretny znak dłonią, żeby podążył naszym śladem. Konkurs Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci, organizowany jest od 2015 roku przez sieć sklepów Biedronka. Skierowany jest do debiutujących pisarzy i ilustratorów. Ich zadaniem jest stworzenie książki dla dzieci w wieku 4 do 10 lat. Zwycięzcy konkursu otrzymują nagrodę pieniężną, a ich dzieło sprzedawane jest w dziesiątkach tysięcy egzemplarzy w sklepach sieci Biedronka. Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.